Miałem dodać Wam zdjęcie tego dziadostwa, ale taka szybka zajawka innego dziadostwa. Naprawdę też to samo dziadostwo co wcześniej, ale połowę razy tańsze. Filtry na razie takie przyrobione. To jak będę miał chwilę czasu, to Wam nagram, ale zajawka jak nic. I moduł Wi-Fi. No, także... Aha, nie ma, bo wyłączony router. Dobra. W każdym razie 3,5 kW to mocy może mieć ciągłej, a tamten miał 3. No. Na przetwornicy isolar, SML w dwójce. Także wszystko praktycznie samo co tamto, tylko ten nie liczy, ile prądu w niego weszło, ile wyszło, przeszło, zeszło. Wszystko w aplikacji, która też nie będzie liczyła za bardzo dobrze, tylko pokazywała w danym momencie, ile było słońca, ładowania, zużycia baterii, ile procent wszystkiego. No, także jak Wam opiszę, to Wam opiszę. Cieszcie się, że taki głupi jak ja Wam to sprawdza.